Witam wszystkich w nowej serii Call of Duty cztery Modern Warfare. Gaz już nas uczy, jak strzelać. Mm. Wyceluj karabin SOAP. Nazywamy się SOAP. Jesteśmy w takim budynku szkoleniowym. Yy. Nie, nie chcemy. Gaz już z nas jest dumny. Z biodra, dobra. Jak my nie możemy tego trafić. Ojeju. Musimy wycelować, już celujemy. Przestań celować przez przyrządy. Dobra, masz. Teraz zasłonię cele. Patrzcie, patrzcie, jak pięknie uderzamy. Wszystkie pocisnęliśmy. Możemy przebijać drewno, tynki jakieś tam. Traf wszystkie jak najszybciej. Proszę, proszę, proszę. Proszę, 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 proszę. Widzicie? Już gaz, dumny jesteś? Jaka cienka. Karabin. No. No. Dokładnie, gaz, dokładnie. Mhm. Yeah, widzicie, jak się rozwalił. W wojsku mnie uczyli takich ładnych umiejętności. Ciśnięcia owoców. Idziemy teraz do naszego kapitana. Kapitana Price'a. Tab. Użyj wskazów wskaźnika celów, aby znaleźć kapitana Price'a. No, jestem. Siema, ziom. Siema. Gdzie my musimy stanąć? O. Soap. Fajne. Masz coś do niego. Ło! Ups. <laughs> A ja go nie strzelałem. Ja, nie, ja go nie strzelałem, tylko wiecie, to było tak dla zabawy. Dla zabawy strzelałem mu w heada. Wybaczcie. Wybaczcie, proszę mi. Wybaczysz mi, kapitanie Price? Już zapomniałeś? Weź się odsuń. O, siema. Nie jestem pajacem. Zobaczycie, będę najlepszy. Mm, idę, idę. Tu, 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 tu. dziewiętnaście sekund, lol.
Biorę i granaty. I ciśniemy, zaraz skoczymy. Myślę, że mi się uda szybko to zrobić. Dobra, wiem. Nie musisz mi tłumaczyć. Uczyłem się tego w wojsku. Trzy, dwa, jeden. Go, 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 go! Traf cele! Dawaj, jeszcze cisnę. Jeszcze, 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 jeszcze cisnę, cisnę. A masz! Masz, błyskowy! Pstrz. Strzelam, strzelam. A, się sam ogłuszyłem. A, trafiam, trafiam. I strzelamy jeszcze błyskowy. Znowu się sam trafiłem. Już trafiłem. Naprzód, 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 naprzód. Jest! trzydzieści dwie sekundy. Widzicie? Umiejętności. Nie, nie chcę. O, już pierwsza misja. Nieźle. Y, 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 weteran. Nie przeżyje. Nie uda się. Zobaczycie. Będziemy lepsi niż napisy. Eee, misja na statku. Drużyna Bravo. Przesyłka jest na średnim. Mm. O, trochę ich jest tu. Dobra. I pierwsza misja skończona, więc kończymy. W następnym odcinku spotkamy się z misją tam w Call of Duty cztery Modern Warfare. Siema, siema.